Hejka ludzie, tu ivenius12. W tym odcinku powalczymy trochę na arenie, albo chwilę. Najpierw z nim pogadamy.
Jesteś tu od niedawna, nie?
Wszystko jest możliwe.
Więc posłuchaj. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, przyjdź do mnie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie
Orkowie nie handlują z każdym, jasne?
Mhm, rozumiem.
dojdziemy.
Więc tak, potrzebuję 500 tysięcy sztuk złota, zbroi paladyna i gniewu Innosa.
Bo będzie jeszcze.
Dawaj.
Masz dla mnie jakąś pracę?
Jasne.
Tylko przestań się
Mogę ci dać kilka zadań
No ja
obijać.
pod rękę.
pierniczę.
Potrzebuję mikstur leczniczych. 3 powinny wystarczyć.
Najpierw mówił, że da mi wszystko, czego potrzebuję, a potem daje mi zadania.
Capelan panował ostatnio spokój, ale nie zaszkodzi być przygotowanym.
Gdyby to było takie łatwe.
O, dziękuję.
<laughs> Kurde, jeszcze mikstury wyżebrał.
Na razie wystarczy.
Mógłbym ci to powiedzieć.
Jeśli będziesz potrzebował wyposażenia, wiesz, gdzie mnie szukać.
No tak.
Pomyślę o tym.
Potrzebuję wyposażenia.
Więc zobacz, co mam.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
No i chcę za nie kasy. No jak? A sprzedamy coś.
Wiesz co?
Why not?
Pohandlu.
Wszystko jest możliwe. Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Mhm. Nie ma kasy. Zarąbiście. No dobra. To idziemy na arenę. Arena jest tutaj. Na takiej górce. O, to jest arena. Ładniejsza niż w Red Dog, no nie?
Jesteś tu, żeby walczyć na arenie?
Tak, mora.
Chcę walczyć na arenie.
Dobrze. Zaczniemy od łatwego przeciwnika.
Ja chcę z tobą walczyć.
Jeśli zdołasz go pokonać, porozmawiamy o czymś trudniejszym.
No to dawaj. A co dalej?
Co dalej?
Wejdź na arenę i walcz.
<laughs> Nie, serio?
Jeśli ją opuścisz, przegrywasz.
To może grę zapiszę? Dobra. Jeszcze potka wezmę. I jesteśmy gotowi. Chodź tu, dziadu.
No to pukaj.
Fuck. No i co, trafisz mnie, trafisz mnie? No i co teraz? A? Jak go wolę, jak go wolę. Fuck. Chodź tu.
Nie, no przecież... What the... Fuck, mi nie zaliczyło. No ale wezmę sobie itemki. Fuck. Fuck.
Chcę powtórzyć ostatnią walkę.
Wiedziałem. Idź na...
Dobra, to już znam. Tak szybko wstał?
No to
A skąd on wziął miecz? Podwójny ekwipunek będzie. Przecież mu tą tarczę zebrałem. What the fuck? No nieważne. Fuck, to za chuj. Dobra, wstawaj, będzie, wstawaj.
Ta broń jest teraz moja.
Ja tobie też zabrałem jedną.
Chcę.
Trzeci raz. Kurde, jakiś mieczyk.
Naprawdę myślisz, że...
Dobra.
Nic wielkiego się raczej nie... No.
Chodź tu. Walczę na hardcora. Fuck.
Na pewno masz przy sobie.
No, jakieś złoto miałem, ale je wziąłeś.
Broń jest teraz moja.
Kurwa. Kolejną broń mi zabrał, ja pierdolę. Co za dziad.
Chcę powtórzyć.
Dobra, to też już znam. Tym razem wezmę potkę. Chodź tu.
No to pokaż, na co cię stać.
Ja ci nie pokażę. Fuck. <laughs> No co jest? No tak, jasne. Ja pierdolę. Posrana gra. No chodź tu, chodź tu. Tym razem cię dorwę. Dziadu jeden. Pist. Chodź tu. A, połowa życia jeszcze. No, mamy równe szanse tym razem przynajmniej. Chodź tu, dziadu, chodź tu. No. Pist, pist, pist. No, teraz go ciacham jakoś normalnie. Prawie. Nie! O, dobrze jest. Dobrze jest. No, nareszcie. Dobra. Oddawaj moje miecze. Ha. Nareszcie. Mają takie same obrażenia w sumie, ale ten jest ładniejszy.
Wygrałem, ale miałeś łatwego przeciwnika, więc to żadne osiągnięcie.
Nie no, co ty. Spierdalaj.
Jeśli chcesz, zorganizuję walkę z lepszym przeciwnikiem.
3 razy dedłem. Ale chcę walczyć z tobą.
Czekam na przeciwnika.
Chcesz walczyć?
Chodź, grubasie.
Nie ma sprawy. Zmierzysz się z moim najlepszym zawodnikiem. Wejdź na...
No. <laughs> Przecież on nie wygląda tak samo. A ten co tu stoi?
Możesz przestać?
Dobra. Zabiję dwóch. Nie no, fuck. Dobra. Czas wiać. A, kurna, ile ich tu jest? Co z nimi? A, fuck. No i co teraz powiecie? Ja uciekłem wam. Szkoda, że nie żyję. Dobra, próba numer 2. Tylko tym razem chcę walczyć z jednym, a nie z całym miastem.
Chodź. Ej, ludzie!
Jaki ma fajny mieczyk. Też chcę mieć taki. Nóż kuchenny. <laughs> Tak się nazywa. A. Fuck. Ho. Nie czacha już ziemi.
Słuszna decyzja.
Dobra, wyłączę tą muzykę. Już nie walczę.
Chcę powtórzyć ostatnią walkę.
Dobra. Próba numer 2. Przeciwnik drugi. Potek. Chodź tu.
Chodź tu.
Nie, to ty chodź tu. Dobra. Pist, pist, ciach, pist, ciach. Ciach. Fuck, nie w tą stronę. Fuck. Posrana klawiatura. Próba numer 3.
Chodź.
Ciach, ciach, pist, pist, pist. Ciach, ciach, pist, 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 ciach, ciach. Ja pierdolę. Twardy jest. Gruboskóry. Pije dużo mleka. Ciach, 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 ciach. No chodź tu. Zobaczymy, czy pokona cię koleś z zbroi farmera. A, no ba. No i co teraz powiesz, ziemniaku? A. No. Zobaczymy, co dostanę w nagrodę.
Problemy same się rozwiązują.
Wygrałem.
Tak, to była dobra walka.
Tak.
Nikt nie chce już z tobą walczyć. Jesteś nowym
Nie lubią mnie tu.
Tak, ten oto miecz.
Wow, dostałem mieczyk. Szeroki miecz. Co on robi?
Następnym razem nie wywiniesz się tak łatwo.
No, nieźle. Ale mam za mało siły. Kurde. Nikt już nie chce ze mną walczyć? No to ciach.
Możesz przestać?
A! A, oni mnie gonią. Całe miasto mnie goni.
Uciekaj, kurwa!
Dobra, <laughs> to uciekam. Fuck. Jednak chyba wczytam tą grę. Albo zawalę jeszcze grubasa. Ciach, narka.